Ciao a tutti. Utile, użyteczny, pożyteczny, pożytek, korzyść, zysk. Utile. Un oggetto utile, użyteczny przedmiot. Un'esperienza utile, pożyteczne doświadczenie. Le capacità utili per il lavoro, umiejętności użyteczne w pracy, czy przydatne w pracy. Posso essere utile in qualcosa, mogę być w czymś pomocny. La divisione degli utili, podział zysków. Utile, un oggetto utile, un'esperienza utile, le capacità utili per il lavoro. Posso essere utile in qualcosa? La divisione degli utili. Inutile. Niepotrzebny, zbędny, daremny, nieskuteczny. È inutile. Nie warto, szkoda trudu, szkoda czasu. Le parole inutili. Daremne, nieskuteczne słowa. Gli sforzi inutili. Daremne wysiłki. Mi sento inutile. Czuję się niepotrzebny, niepotrzebna. Inutile. È inutile. Le parole inutili. Gli sforzi inutili. Mi sento inutile. Utilizzo, czyli użytkowanie czegoś, korzystanie z czegoś. I słowo bardzo bliskoznaczne. Utilizzazione. Użytkowanie czegoś, korzystanie z czegoś, a także utylizacja. Utilizzo, utilizzazione. L'utilizzo dell'energia solare. Korzystanie z energii słonecznej. Modi di utilizzo di un piccolo spazio. Sposoby użytkowania małej przestrzeni, czyli sposoby zagospodarowania małej przestrzeni. Utilizzazione dei dati personali. Wykorzystanie danych osobowych. L'utilizzazione dei rifiuti. Wykorzystanie odpadów. Utilizzo, utilizzazione. L'utilizzo dell'energia solare. Modi di utilizzo di un piccolo spazio. Utilizzazione dei dati personali.
L'utilizzazione dei rifiuti. Utilizzare, użytkować, używać, wykorzystać. Utilizzare. Utilizzare ogni attimo libero per, korzystać z każdej wolnej chwili, aby utilizzare i rifiuti, wykorzystywać odpadki, śmieci. Una stufa che utilizza il carbone, piecyk na węgiel. Utilizzare. Utilizzare ogni attimo libero per utilizzare i rifiuti. Una stufa che utilizza il carbone. Via, ulica, droga. Via. Abito in via Garibaldi. Mieszkam przy ulicy Garibaldiego. Andare via Firenze. Jechać przez Florencję. Via a senso unico. Ulica jednokierunkowa. Andare via. Odejść, pójść sobie. Raczej w swobodnej mowie tak się mówi, przy urzędniku raczej pewnie tak nie powiemy. Mandare via. Odesłać, wysłać, odprawić. Caffè da portare via. Kawa na wynos, czyli kawa do zabrania ze sobą. Via. Abito in via Garibaldi. Andare via Firenze. Via a senso unico. Andare via. Mandare via. Caffè da portare via. Viaggiare. Podróżować. Słowo via znajduje się w słowach viaggiare, a także viaggiatore, podróżnik lub podróżujący. Un viaggiatore. Viaggiare, viaggiatore. Viaggiare in macchina, podróżować samochodem. Viaggiare tutto il mondo, przejechać cały świat. Mi piace viaggiare, lubię podróżować. Viaggiare, viaggiatore, viaggiare in macchina, viaggiare tutto il mondo. Mi piace viaggiare.
Viaggio, il viaggio, un viaggio, podróż. Buon viaggio, szczęśliwej drogi, dobrej podróży, dobrej drogi. Essere in viaggio, być w podróży. Un viaggio da Cracovia a Roma via Vienna. Podróż z Krakowa do Rzymu przez Wiedeń. Viaggio. Buon viaggio. Essere in viaggio. Un viaggio da Cracovia a Roma via Vienna. Strada. Droga, szosa, ulica. Strada. Strada principale. Droga główna. Sbagliare la strada. Pomylić drogę. Parcheggiare sulla strada. Parkować na ulicy. La finestra che dà sulla strada. Okno, które wychodzi na ulicę, a dosłownie okno, które daje na ulicę. Da, czyli dare, sulla strada. La finestra che dà sulla strada. Tutte le strade portano a Roma. Wszystkie drogi prowadzą do Rzymu. Niosą nas do Rzymu. Strada. Strada principale. Sbagliare la strada. Parcheggiare sulla strada. La finestra che dà sulla strada. Tutte le strade portano a Roma. Cambio. Wymiana, zamiana albo też kurs waluty. Cambio della guardia. Zmiana warty. Il cambio. Per esempio a Genova, czyli przesiadka, zmiana pociągu czy samolotu, przesiadka na przykład w Genui. Cambio del mezzo di trasporto. Zmiana środka transportu, czyli przesiadka. Corso del cambio, kurs waluty. Il cambio è alto, il cambio è basso. Kurs jest wysoki albo niski. Cambio. Cambio della guardia. Il cambio, per esempio a Genova. Cambio del mezzo di trasporto. Corso del cambio. Il cambio è alto, il cambio è basso.
Cambiare. Zmienić, zamienić, wymienić. Cambiare casa. Przeprowadzić się, dosłownie zmienić dom. Cambiare treno. Zmienić pociąg, czyli przesiąść się. Cambiare data e ora di partenza. Zmienić datę i godzinę odjazdu. Cambiare euro in zloty. Wymienić euro na złotówki. Cambiare. Cambiare casa. Cambiare treno. Cambiare data e ora di partenza. Cambiare euro in zloty. Il tempo cambia. Pogoda się zmienia. Tempo to nie tylko czas, ale również pogoda. I sentimenti cambiano. Uczucia się zmieniają. La vita lo ha cambiato. Życie go zmieniło. La vita lo ha cambiato. Cambiare i fiori nel vaso. Zmienić kwiaty w wazonie. Cambiare marcia. Zmienić bieg w samochodzie. Scusate, ho cambiato idea. Przepraszam was, zmieniłem zdanie. Il tempo cambia. I sentimenti cambiano. La vita lo ha cambiato. Cambiare i fiori nel vaso. Cambiare marcia. Scusate, ho cambiato idea. Cambiarsi, przebrać się, czyli zmienić ubranie, bieliznę i tak dalej. Mi sono cambiato in fretta. Przebrałem się w pośpiechu.
Potete cambiarvi in guardaroba.
Możecie przebrać się w szatni. Cambiarsi. Mi sono cambiato in fretta.
Potete cambiarvi in guardaroba.
Cambiamento. Zmiana, odmiana. Cambiamento. Il cambiamento di circostanze. Zmiana okoliczności. Il cambiamento del progetto. Zmiana w projekcie. Per me è un grande cambiamento nella vita. Dla mnie to duża zmiana w życiu. Cambiamento. Il cambiamento di circostanze. Il cambiamento nel progetto. Per me è un grande cambiamento nella vita.
Scambio. Wymiana, zamiana. Scambio culturale. Wymiana kulturalna. Scambio commerciale. Wymiana handlowa. Scambio di persone. Wymiana osób, na przykład więźniów, szpiegów i tak dalej. Libero scambio. Wolny handel. Scambio di opinioni. Wymiana opinii. Scambio di saluti. Scambio di cortesie, czyli wymiana pozdrowień, ewentualnie wymiana grzeczności. Scambio. Scambio culturale. Scambio commerciale. Scambio di persone. Libero scambio. Scambio di opinioni. Scambio di saluti. Scambio di cortesie. Scambiare. Pomylić, ale tylko w znaczeniu, że zamienić, wymienić. Już mówię, o co chodzi. Scambiare. Ti ho scambiato per tuo fratello. Pomyliłem cię z twoim bratem, czyli wziąłem cię za twojego brata. Tylko w tym znaczeniu oznacza to pomyłkę. Scambiare il sale per lo zucchero. Pomylić sól z cukrem. Ok, i teraz już w innym znaczeniu. Scambiare due parole. Wymienić dwa słowa, czyli pogadać krótką chwilkę. Scambiare opinioni. Wymienić opinię. Scambiare cinquecento euro. Rozmienić pięćset euro. Na marginesie y, obowiązek wymiany banknotu pięciuset eurowego ma każdy włoski bank. Jakbyście mieli problem z wydaniem takiego banknotu, to y, bank wam zawsze musi to rozmienić. Scambiare una villa in campagna per un appartamento in città. Zamienić willę na wsi na mieszkanie w mieście. Scambiare. Ti ho scambiato per tuo fratello. Scambiare il sale per lo zucchero. Scambiare due parole. Scambiare opinioni. Scambiare cinquecento euro. Scambiare una villa in campagna per un appartamento in città.
Scambiamento, wymiana, zmiana. Scambiamento. Lo scambiamento della vecchia moneta, wymiana starej waluty. Czyli tak jak na przykład kiedyś Włosi mieli liry, wymienili ją potem na euro. Scambiamento di esperienze, wymiana doświadczeń. Scambiamento. Lo scambiamento della vecchia moneta. Scambiamento di esperienze. I kolejne słówko bardzo podobne. Ricambio, czyli odwzajemnienie, ewentualnie wymiana części zamiennych lub też przemiana materii. In ricambio, w rewanżu. Il ricambio di un favore, rewanż za uprzejmość. Pezzi di ricambio, części zamienne. Ricambi per auto, części samochodowe. Ricambio nell'organismo, przemiana materii w organizmie. Il ricambio dell'aria in una camera, wymiana powietrza w pokoju, czy przewietrzenie. Ricambio. In ricambio. Il ricambio di un favore. Pezzi di ricambio. Ricambi per auto. Ricambio nell'organismo. Il ricambio dell'aria in una camera. Ricambiare, odwzajemnić, zrewanżować się lub też znów zmienić. Ricambiare, znów zmienić. Ricambiare gli auguri, odwzajemnić życzenia. Ricambiare un complimento, odwzajemnić komplement. Ricambiare la macchina, znów zmienić samochód. Ten przedrostek ri oznacza na ogół, że coś zrobi się ponownie. W polskim na to nie zwracamy takiej uwagi. We włoskim tak się utarło czasami mówić. Ricambiare, ricambiare gli auguri, ricambiare un complimento, ricambiare la macchina. I powtórzmy sobie. Utile, inutile, utilizzo, utilizzazione, Utilizzare, via, viaggiare, viaggiatore, viaggio, strada, cambio, cambiare, cambiarsi, cambiamento, scambio, scambiare, scambiamento, ricambio, ricambiare. Na razie to wszystko. Grazie, ciao.